Jest to inicjatywa prezydenta Andrzeja Dudy, by wszystkie samorządy miały ustabilizowaną sytuację finansową. Są to pieniądze inwestycyjne określane jako Fundusz Inwestycji Samorządowych. Każda gmina otrzyma takie pieniądze. Mniej więcej będzie to około 10% nakładów inwestycyjnych tych gmin, ale oczywiście tutaj są przeliczniki związane z algorytmem przygotowanym przez panią wicepremier Jadwigę Emilewicz. Algorytm określany jest w oparciu o nakłady majątkowe w danym samorządzie, o zamożność tego samorządu i oczywiście są górne granice. Samorządy z powiatu łódzkiego wschodniego otrzymają łącznie ponad 16 milionów złotych. Koluszki otrzymają ponad 5 milionów złotych. Natomiast powiat łódzki wschodni otrzyma jako starostwo ponad 2 miliony, a dokładnie 2 miliony 120 tysięcy. Gwarantem tego jest prezydent Andrzej Duda. Samorządowcy określą, na co będą mogli wykorzystać te pieniądze.
Bardzo dziękujemy panu posłowi za tak dobrą nowinę dla Koluszek. Szanowni Państwo, pandemia, która nas dotknęła, dotknęła wiele rodzin, wielu pracowników, którzy straciło pracę, ale także gminy. Wpływy z podatków, szczególnie z podatku PIT, bardzo znacznie się zmniejszyły. Dlatego inicjatywa, jaką podjął pan prezydent i tą dobrą nowinę, którą przyniósł nam pan poseł, jest wspaniała. 5 milionów złotych na inwestycje na terenie gminy Koluszek to są potężne pieniądze. Chciałbym podkreślić to, co wspomniał pan poseł, że będą to pieniądze do wydania nie w roku 2020, bo to mogłoby być trudne w dzisiejszych czasach bardzo skomplikowanych zamówień publicznych, procedur, ale będą to pieniądze także na przyszłe lata. Będą to pieniądze bez szczególnych obwarowań zewnętrznych, po prostu przeznaczone na inwestycje dla mieszkańców gminy Koluszek. I jest to wspaniała inicjatywa. Bardzo serdecznie dziękuję za ten pomysł i za to, że znaleźliście pieniądze, żeby można było wspierać gminy takie jak nasza. Mamy bardzo dużo rozpoczętych spraw, budowy dróg na osiedlach, na poszczególnych sołectwach, ale przed nami też potężne inwestycje, takie jak na przykład budowa tunelu w Gałkowie. Także na pewno te pieniądze wykorzystamy i na pewno będą mieszkańcy cieszyli się z tej inicjatywy i z tych efektów, które osiągniemy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Pan burmistrz Koluszek już wie, na co będą pieniądze przeznaczone. Mam nadzieję, że wszyscy radni do tego również się dołożą, żeby była to wspólna decyzja. A teraz przewodniczący Rady Powiatu Łódzko-Wschodniego, proszę o określenie, na co mogłyby być przeznaczone te ponad 2 miliony dla starostwa, dla powiatu łódzko-wschodniego.
Oczywiście także jak tutaj pan burmistrz, dziękuję panu posłowi za spowodowanie, aby te środki u nas się znalazły. Pan poseł jest z powiatem łódzkim wschodnim od samego początku związany od roku 1998 roku. Myślę, że to powoduje, że jesteśmy tak dobrze postrzegani. Środki będą właściwie wykorzystane. Powiat łódzki wschodni ma takie dwie bardzo ważne inwestycje teraz w tej kadencji do wykonania. Chodzi o polepszenie komunikacji dla mieszkańców, wybudowanie w miejscowości Gałkówek tunelu pod torami oraz w miejscowości Bedoń, to jest gmina Andrespol, także takiego samego tunelu. I myślę, że pan starosta, zarząd oraz Rada Powiatu bardzo mile to inwestycję będzie wykonywała, szczególnie przy pomocy tych środków, bo to są bardzo znaczne, inwestycja jest też kosztowna, ale środki są bardzo ważne. Jeszcze raz dziękuję panu posłowi za to, że pan pamiętał o naszym powiecie.
Prezydent jest gwarantem, że to będzie przeprowadzone. Mam nadzieję, że będziemy z tego mieli wielki pożytek, ale także co najważniejsze, że właśnie dzięki prezydentowi będziemy mogli stworzyć system finansów inwestycji samorządowych jeszcze na następne lata.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.